Wraz z początkiem czerwca ruszyła rywalizacja miast o miano rowerowej stolicy Polski. Przypomnijmy, że podczas trwającego 2 miesiące oficjalnego treningu puławscy rowerzyści spisali się naprawdę świetnie i nasze miasto zajęło w klasyfikacji drugie miejsce. Szczególną aktywnością wykazała się wtedy Puławska Grupa Rowerowa. Jej członkowie z liczbą ponad 60 tysięcy przejechanych kilometrów zajęli pierwsze miejsce wśród wszystkich zgłoszonych grup. Do rywalizacji głównej przystąpi blisko 60 miejscowości z naszego kraju. Kilometry dla Puław będzie można kręcić przez cały czerwiec. Konieczne jest pobranie i zainstalowanie na swoim urządzeniu mobilnym bezpłatnej aplikacji Aktywne Miasta, która będzie zliczać przejechane kilometry i zamieniać je na punkty dla miasta. Cykliści mogą zbierać kilometry dla Puław zarówno indywidualnie, jak i w zorganizowanych rajdach. Oficjalne puławskie rozpoczęcie rywalizacji zaplanowano w środę o godzinie 17. Rowerzyści wyruszą spod siedziby Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji przy ulicy Partyzantów i przejadą ulicami miasta. Czekać na nich będą oficjalne koszulki oraz gadżety promocyjne związane z rywalizacją o rowerową stolicę Polski. Tego typu przejażdżki planowane są m.in. w czerwcowe weekendy. Zawody są organizowane przez miasto Bydgoszcz. Przed rokiem Puławy uplasowały się w końcowej rywalizacji na wysokim trzecim miejscu, ustępując jedynie Nowej Soli i Białej Podlaskiej.
Go GSM. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go GSM, ulica Generała Fieldorfa Nila 2, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.